Będąc małym dzieckiem, w domu u mnie nie działo się zbyt dobrze, bo ojciec lubił zaglądać do kieliszka, był alkohol. I wiecie, obiecałem sobie, mamo, dziadziusiu, jak ja będę duży, to ja nie będę pił, ja nie będę taki jak tatuś. No oczywiście dorastając, skończyłem podstawówkę, no i w zawodówce zaczęło się od niewinnie, jak to każdy zaczyna, piwko i tak dalej. No i powiem wam tak, później powoli, powoli zaczęło smakować, oprócz alkoholu oczywiście, nie lubiłem wódki. No ale przyszedł wreszcie czas taki, że z jednej z pracy wyrzucali, może nie wyrzucali, bo sam porzucałem pracę. I z drugiej znowu porzucałem. I później znalazłem taką pracę w Budostalu 4, gdzie tylko bumelek nie miałem, dlatego że ja byłem skacowany, no to żeby się wyleczyć z kaca, to chodziłem do pracy, bo tam zaraz wiedziałem, że ktoś przyjdzie i będzie chciał leć do babki. No i także powiem wam, to była jedyna praca, o, cieszyłem się, bo <laughs> nie mam bumelek. No ale cóż z tego, jak tonąłem coraz niżej, lata mijały, a Tadek wylądował w Gorzycach. Przyjeżdżali oczywiście misja i opowiadali o Jezusie, opowiadali, co Bóg może uczynić, co Bóg uczynił w ich życiu. I powiem wam, moje serce płakało. Mówię, Panie, jak ja bym tak chciał. Mówię, aczkolwiek jeszcze ja sobie tam daję radę, no tam tydzień, dwa, 3 tygodnie nie piję, no to alkoholikiem przecież nie jestem jeszcze jako. No ale to tylko, to jest tak zwane oszustwo diabła. Wychodząc na przepustkę, gdzie mnie nie chciała ta pani psycholog puścić, jeszcze mi zostało niecały miesiąc, mówi, ty już nie wrócisz tutaj. Mówię, proszę mi wierzyć, wrócę, ja się czuję mocny. No okazało się, że diabeł podsyła swoich, przysłał kuzyna z Wrocławia, który już pił i denaturaty i wszystko. No i wierzcie mi, no i od tamtej pory się zaczęło. Pojechałem do Grójca z nim razem, tam na tą tak zwaną gigantkę. Tam już zacząłem pić. Jeszcze przed wyjazdem już zasmakowałem denaturatu, zasmakowałem tych różnych przemysłowych, różnych rzeczy. No powiem wam w skrócie, bo nie będę wymieniał, bo nie ma się czym chwalić, bo i autowidole, nie auto, wszystko piłem.
I doszedłem do takiego stopnia, że zaczęła siadać psychika. To pierwsze. Już mi się zaczęły przedstawiać jakieś tam, no zaczęła delirka wchodzić w grę. Zacząłem się sam bić, <laughs> no bo pająki jakieś tam różności chodziły po mnie, głową o ścianę walić. No i wtedy zrozumiałem, że coś źle ze mną, bo chodząc po lesie nawet nagle traciłem przytomność, mdlałem. Ale moje pijaństwo trwało, to już nie były ciągi, to już było, to była przesada tak zwana. Alkohol stał się moim źródłem życia. Nie jadłem, tylko piłem. Nie umiałem jeść, nie miałem smaku do jedzenia, a tylko piłem. I przyszedł czas taki, kiedy bałem się wejść do własnego pokoju, bo zrobiłem sobie z niego jakby grobowiec. Przychodząc do domu, widziałem nie pokój, tylko grobowiec, tak jak stawiałem grobowce. Strasznie się bałem, więc przynosiłem zawsze coś ze sobą. Albo pół litra tego denaturatu, albo jakieś wina. No i co? No, było dalsze picie. Więc spadałem coraz niżej. Miałem polineuropatię, nie potrafiłem chodzić, nie potrafiłem pierzyny na nogi położyć. Ból potworny. Jak zapijałem, to mi przechodziło, chodziłem wprawdzie na bokach, no ale jakoś tam było. I przyszedł czas taki, kiedy już sens życia straciłem. Psychika nie dawała mi spokoju. Mówię tak, idę się powiesić, bo jeszcze podsłyszałem od sąsiadki mamy, że słuchaj, no Jaśka, co ty masz za życie? Jemu to by było lepiej, jakby on się powiesił i byś miał go z głowy. No i ja przyznałem rację, wierzcie. To mi utkwiło tak w pamięci, że wziąłem sznur i poszedłem do lasu, ale byłem tak wycieńczony, taki przepijaczony. Ja wiem, ile piłem, 3 miesiące, mało. Mi było lepiej, tak jak mówiłem komuś nawet dzisiaj, że mi było lepiej obliczyć, ile w roku nie piłem, jakie ciągi miałem. Zawsze raz obliczyłem, że 3 tygodnie tylko nie piłem w roku. No to było proste, prawda? No i Wziąłem ten sznur, poszedłem do lasu, a cóż z tego, jak na siły nie umiałem sznura zawiesić na gałąź, więc zostawiłem, przyszedłem do domu z powrotem. Ale któregoś dnia już faktycznie nie wytrzymałem, mówię, co tu zrobić, bo to życie nie, bez sensu. Tu mi się coś robi w głowę, po prostu psychika siada, waliłem głową o ścianę, o podłogę, ale co robiłem, to nawet nie wiedziałem, że ja wołałem, Boże, jak jesteś, ratuj, Panie mój, Boże, ratuj. Byłem katolikiem, no nie mogę powiedzieć, bo co ja żadnej styczności z Kościołem ani z Bogiem nie miałem, jedynie coś z dzieciństwa, no cóż, na religię i tak dalej, i tak dalej, ale to Bóg był, można powiedzieć, na ostatnim miejscu. Bóg, o ile był. No ale wołałem i powiem wam, podjąłem decyzję wtedy, najlepiej będzie na ręczniku. Klameczka nisko, więc owinąłem ręcznikiem szyję, owinąłem na klamce i powolutku, powolutku i dobrze mi się zrobiło, już nie pamiętam później, co się działo, ale w pewnym momencie nie usłyszałem najpierw taki głuchy odgłos jak bęben, że jakby coś tam waliło, później coraz ostrzej, ostrzej. No i co się okazało, że w trakcie tego, jak już wisiałem, to moja siostra czaskała szarpała klamką, czaskała o drzwi, no i gdzieś ten ręcznik się ześliznął. I wtedy zrozumiałem, co chciałem zrobić. No miałem pretensje też do niej, no aczkolwiek nie mówiłem jej, co się stało, tylko że niby spałem, zaspałem, ale mówię, o jak fajnie by było, już by było by po prostu po mnie. No i cóż, stało się tak, że jak się stało i któregoś dnia, no i tak sobie obiecałem, jak będzie jeszcze jakaś okazja, no bo i tak żadnego życia nie miałem wtedy, ani pracy, ani całe miasto, gdzie tylko przechodziłem menel i pijak i w ogóle. No ja do tego nie przywracałem uwagi, no bo wiecie, jak człowiek pijany i jak człowiek nie kontaktuje, to mu tam wszystko jedno, czy kto mówi do mnie jakimi słowami, czy cokolwiek, to mi było wszystko jedno. No ale wtedy Wtedy taką decyzję podjąłem i tak to podjąłem, i tak to zrobię, i tak to zrobię. I któregoś dnia wyszedłem w taki kwietniowy poranek. Nawet nie wiem, no wyszedłem bez sensu. No i tak jakby radio gdzieś grało, ktoś sobie otworzył, tak myślałem w każdym bądź razie, że jakieś radio gra, fajna muzyczka. No ja tak jak widzicie lubię, no zawsze od dziecka. No i tak, ale coś mi się nie zgadzało, okna pozamykane. A co się okazało, mój kolega, który mieszkał naprzeciwko mnie i mój przyjaciel taki z Ząbkowic, z Dąbrowy Górniczej, oni już byli wolnymi, a tam w Gorzycach, kiedy byłem, tak jak wam mówiłem, on był razem ze mną, ten przyjaciel, tylko nie ten z naprzeciwka, tylko on mieszkał troszeczkę dalej i on się nawrócił, on oddał życie Bogu, miał chyba ze 4 wszywki i powiem wam, on już 3,5 roku Bóg mu dał wolność od alkoholu i ja tam zaleciałem z płaczem. Mówię, Heniu, ratuj, proszę ratuj. A ja go nieraz spotykałem, to pod sklepem, to ja gdzieś szedłem, bo u nas same lasy tam w Dąbrowie Górniczej, to jak mnie tylko spotkał, Tadek, jak ty wyglądasz. No mówię, no nawet nie odzywałem się nic, mówię, chcę, ale nie potrafię po prostu, nie umiem. Mówi, bo ja w Gorzycach przyjąłem Pana Jezusa do serca, ale wiecie, diabeł to, co najcenniejsze z człowieka wybiera. Jeżeli człowiek wejdzie wśród tak zwanych wilków, no to będzie robił to samo, co i wilki. Więc ja tak samo. To ja tylko obiecywałem, że z nim do kościoła pojadę, ale wtedy stało się coś takiego, że modlili się o mnie i bardzo się modlili o mnie, a ja tak płakałem, mówię, Heniu, jeżeli Bóg mi da, jeżeli będę wolny, to ja będę innym człowiekiem. No i mówi, wiesz co, już ci tyle obiecywałem, ale ja cię wezmę jutro do kościoła, tylko pamiętaj, jak jeszcze raz mnie, no to ja nie ma sensu, nie będę jeździł po ciebie. No i wtedy pierwszy raz nie mogłem doczekać się.
I powiem wam, nie spałem prawie nic. Wyszedłem <laughs> godzinę przed bramą, chodziłem w tą nazot i czekałem twardo. I podjechał, zawiózł mnie do Katowic i dla mnie było zaskoczeniem, kiedy wszyscy takiego śmierdzą, o jak ja capiłem, jejku, po takim piciu. I nie i takiego tu przytulają tak jak my się witamy, nie przytulają, ale o dziwo żaden z nich, że po prostu tej całej odrazy nie widać po nich, śmieją się, cieszą się, tak jakby mnie znali. A ja no po prostu <laughs> jakbym za przeproszeniem zgłupiał, mówię, co jest tu grane, nie? No i mówię, skąd oni mnie tu mogą znać? Zaprosili, cieszą się, że jestem. No i zaczęło się nabożeństwo, zaczęło się nabożeństwo i tak jak rzutnik, te pieśni, no i oczywiście, co mnie zdziwiło, instrumentów masa, mówię, gdzie ja tu trafiłem. I zaczęli uwielbiać Boga i te słowa, że Jezus żyje, Jezus cię kocha, Jezus cię kocha takim, jakim jest, On ci przebacza wszystkie winy. Jeżeli otworzysz serce dla Niego, jeżeli pragniesz być wolnym, On ci tę wolność da. Tylko zaufaj Jemu. A ja tak słucham z tej ławki i wierzcie mi, wtedy coś we mnie pękło. I jak mi opowiadali, <laughs> to trochę będzie śmieszne, jak mi opowiadali, to ten kolega był z żoną i ja siedziałem między nimi, siedziałem w drugim rzędzie, to ja ponoć te wszystkie stołki porozrzucałem i pod krzyż i zacząłem płakać i wołać: Boże, ja Cię przepraszam, ratuj mnie. I przepłakałem całe nabożeństwo, a nabożeństwa w tym kościele w Katowicach no przeważnie około 3 godzin są. No i było takie nawołanie, co byś chciała, aby Bóg uczynił w twoim życiu. I dla mnie było priorytet: Panie, jeżeli możesz, co, no wiecie, początki są takie, że jeżeli możesz, uwolnij mnie od tego alkoholu, ale tu coś ci nie daje. No ja chlajesz tyle czasu, palisz papierosy, zbierałem przecież co się tylko dało, żeby zakurzyć, a paliłem tego i dzień, i noc. No to, ale tak Mówię, a nuż się uda. Mówię, Boże, jeżeli jesteś, zabierz mi alkohol. A tu z drugiej strony ucha, bo też myślałem i żeby papierosy tak, a z drugiego ucha, w drugie ucho tak jakby mi ktoś mówił, a po co ci te papierosy? I tak znienacka i papierosy. I wierzcie mi, i coś się ze mną stało, zaczęli się modlić o mnie, a tu ze mnie coś, jakbym fruwał. Ja zamkłem oczy, oni mi nałożyli ręce na głowę, zaczęli się modlić, walczyć o to wszystko, a ja taki jakbym fruwał w powietrzu. Tu jakby mi skóra jak z węża schodzi, tak samo czułem się, jakby coś ze mną się działo. Po prostu, no a przecież ja byłem, powiem wam, ja byłem, nie wiem, czy 3 czy 4 miesiące piłem. No i od tego dnia, jak mnie przywiózł do domu, to pierwszy raz, bo mi mama przyniosła rosół w takim litrowym słoiku z makaronem, to go jadłem <laughs> cały dzień, bo żołądek tak skurczony był, ale zjadłem, jak ja się cieszyłem. Na drugi dzień ten kolega kazał mi przyjść do tam, chodź, ja ci dam jakąś siekierkę, będziesz ciupał sobie drzewo, i nikt cię nie goni. I będziemy rozmawiać o Panu, bo on faktycznie miał kasety, same kasety, ale uwielbiające Boga. Tam nie było kieliszka, nie było nic, co by przypominało alkohol, zero popielniczki, bo on był, remontował samochody, był lakiernikiem tego i był mechanikiem samochodowym. No i stało się tak, że po 3 tygodniach, wracając stamtąd, tylko nie byłem 3 tygodnie, bo ja przychodziłem i wracałem do domu. Ale po 3 tygodniach zauważyłem kobietę tego palącą papierosa na przystanku autobusowym. Wierzcie co, jakie to było dla mnie zaskoczenie. Mówię, bo zacząłem sobie w duchu liczyć, ile ja już nie palę. I tak obliczyłem 3 tygodnie. Wiecie, jakie to było dla mnie zaskoczenie? Mówię, Boże, Ty działasz. Przecież to jest niemożliwe. Ja nie miałem żadnych ciągów do papierosów. Kompletnie. I wtedy gardło zacisło, łzy same poleciały. Mówię, Boże, ja jestem od papierosów wolny. Tyś mi dał zwycięstwo. Mówię, ale bałem się o ten alkohol, bo mówię, alkohol można nie pić miesiąc, ale później jak... Ale miałem dobrych nauczycieli, bo ten Heniu taki Taki ojciec duchowy mówi: Tadek, jeżeli będziesz miał jakieś problemy, nie będziesz dawał rady, to przychodź do kogokolwiek. Tu Józiu mieszka z jednej strony, Kaziu z drugiej, przyjdź do mnie, do niego tam miałem <laughs> daleko, tam prawie 3 kilometry, ale jak na kolanach i proś, a zobaczysz, Bóg ci da to wszystko, że da ci tej mocy. Wiecie co? Nie miałem ani razu ciągu do alkoholu od tamtej pory. Miałem wprawdzie zawroty głowy, bo to faktycznie miałem marskość wątroby, ja na tą marskość piłem. Ja od 20, gdzie? Od 19 roku życia, bo pierwszy raz byłem dzieckiem, to miałem tego żółtaczkę zakaźną i później znowu po około 20 lat, później drugi raz byłem na żółtaczkę i miałem marskość wątroby i tam dostałem dietę, no a moja dieta się zaczęła właśnie w tym kierunku. No i także mijał czas, zaczęliśmy działać w służbie na niwach pańskich, tak jak ze Zbysiem teraz jeździmy po odwykach, to my jeszcze jeździliśmy po więzieniach i powiem wam, to mi sprawiało bardzo przyjemność, ale nie dawała mi ta marskość spokoju. No i mówię tak, bo faktycznie źle się czułem. No i tak mówię Bogu: Panie Jezu, jeżeli byś mógł mi tak przedłużyć to życie chociaż o 5 lat, żebym ja tym, którzy mają problemy, żebym ja mógł im powiedzieć o Tobie, jak dobrym Bogiem jesteś, jak dobrym Panem jesteś. Ty swojego Syna Jezusa Chrystusa dałeś na tego najcenniejszego skarba za mnie, żeby umarł za tą moją głupotę, ile popełniłem, bo kradłem, okradałem moją rodzinę, moje siostry, sprzedawałem ubrania, które chodziły na zimę, na wiosnę, a które na wiosnę, na zimę, wszystko, co się tylko dało. Także no, byłem ziółko niesamowite i powiem wam, że wtedy modliłem się, żeby Bóg dał mi chociaż te 5 lat, ale tego swojego ojca duchowego miałem, mówię: Tadek, to ja nie wiem, to ty jesteś wierzącą osobą, to ty nie wierzysz, że Bóg może cię od wszystkiego uwolnić, skoro cię od alkoholu, od papierosów, to przecież i od tego cię uwolni. Chcesz, żebyśmy się modlili? No przecież.
No i powiem wam, że modliliśmy się. Na drugi dzień poszedłem do lekarza, mnie sam wysłał. Idź, jesteś uzdrowiony, wierzysz to, że cię Bóg uzdrowił? A ja tak, no coś tam jeszcze w człowieku zostaje. No ale poszedłem, powiedziałem lekarce o tym wszystkim. Ta lekarka, panie, to jak taka sprawa, jak pan tak pił tego, to ja nie rokuję żadnych nadziei. No ale siostra pracowała na Hucie Katowice na rehabilitacji, ja te prześwietlenia, te krew, bilirubina i tak dalej, i tak dalej, to porobiłem w jednym dniu, na drugi dzień wyniki. No i poszedłem do tej lekarki i co się okazało, ona mi mówi, że ja mam, a byłem w strachu, włosy dęba, no oczywiście teraz ich trochę, ale <laughs> wtedy jeszcze były. No i tego włosy dęba i tak mówię, po co ja jej mówiłem, teraz będzie, no ale mówi, z tego co ja tu widzę, to pan ma krew małego dziecka, no on po prostu niemowlaka, a marskość wątroby tu nic nie ma. No to chyba wyobrażacie sobie, co ja wtedy poczułem. Mówię, a boję się coś, ale wtedy dopiero, no po prostu płakałem jak małe dziecko. Mówię, to jest niemożliwe. To było takie pierwsze uzdrowienie. I to był dla mnie szok. Mówię, Boże, to jak wielki, no przecież ja sobie nie zasłużyłem, taki alkoholik, pijak, to nikt mnie nie, no nikt, całe Ząbkowice były, no jak to się mówi, byłem tak zwanym menelem. No ale strasznie się cieszyłem. No jak Heniowi powiedziałem, mówi, no widzisz, Bóg jest wielki. No i powiem wam tak, jeżeli bym tak chciał, tak, no bo Zbysiu chciałby jak najkrócej, bo jest dużo osób, które chciałyby się podzielić z wami, ale powiem wam tak, ostatnie świadectwo, które da wam też do myślenia. 11 dni miałem przechodzony zawał serca i chodziłem z tym zawałem serca, ciężkim zawałem serca, bo tak mam w papierach. Akurat mi trafiło, kiedy trzeci raz po pogotowie dzwoniliśmy z żoną i akurat trafiło na jaki dzień? 31 grudzień 2019 rok. Więc zawieźli mnie na sygnale już za tym trzecim razem i mam tu wstawionego stenta i powiem wam, nawet przerwałem bo 4 miesiące jeszcze miałem orzeczenia i poszedłem do pracy z powrotem. I powiem wam tak, Bóg jest wielki i działamy i cieszę się życiem. Bóg mi dał wspaniałą żonę, która tu jest, siedzi, Dał mi dzieci, urodziła nam się córeczka, która studiuje, która ma po prostu pracę, a tak się modliłem o dziecko. Mówię, Boże, żeby tylko jej nic nie było, żeby była zdrowa, bo na takie pijaństwo i to, co ja przyszedłem, to no to nie wiem co. I powiem wam, urodziła nam się wspaniała córa, ma teraz 22 lata, studiuje, jestem dumny, ale najbardziej jestem dumny z Boga, bo Bóg może wszystko i tego wam życzę. Nie ma żadnego człowieka, który by pomógł tak, jak pomaga Bóg. I życzę wam tego, aby to spotkanie, na którym jesteście tu, aby przyniosło wam owoce, owoce, dla was owoce, dla waszych rodzin i aby nie płakały ojce, matki, dziadki, ciotki, a szczególnie dzieci. Dzieci, aby miały swoich rodziców, na których będą patrzeć dzieci jak na kochanych rodziców. Nie, że ojciec przychodzi wypity i tak dalej. Bo ja się napatrzyłem w swoim życiu, naprawdę. Ja nie umiałem u mojej ciotki spać, bo w nocy zawsze uciekałem, bo bałem się, ojciec będzie bił matkę. No ale już nie będę opowiadał. To, co najważniejsze powiedziałem. Niech wam Pan Bóg błogosławi.